Cześć Piotrek.
No cześć. To co, jedziemy bitwę?
No.
Dobra. Coś długo wylądowałem.
Kiedy nagrywamy gameplaya?
Nie wiem.
Dobra, zobaczymy.
Może jutro.
No jest jak długo.
No cóż, jak bierzesz piątkę, ja czwarty tier, to jest różnica, nie?
A skąd wiesz, że mam piątkę?
Tego się domyśliłem. Wiesz, zainstalowałem cheata, że wiem, czym jedziesz. Niezły, nie?
Co?
Mam cheaty.
Nie masz.
Mam. Skąd bym wiedział, że ty masz akurat piątkę?
Bo wystarczy program szpiegujący. A jak pięknie.
No. No.
Nie klnij. Próbuję cię tego oduczyć.
Aaaa. Dlaczego zawsze ty jedziesz piątką i zawsze jestem czwórką? Dlaczego nie zrobię piątego tieru?
Dlaczego zawsze jesteś czwórką? Zrób sobie. Piotrek, jak ci pokazałem nagrania, pamiętasz?
Bardzo śmieszne.
To zobacz, jak teraz wygląda moja góra.
Jezu, chciałeś, podskoczył mi tył.
No, a zobacz, ile sobie zrobiłem. Ja robię od spodu i nagle wyskakują bloki na górę.
No, widać.
Dobra, chodźmy.
To którą jedziemy?
No tam.
Pewnie.
Ale... Czajmy się. Dobra, te nowe koła trochę się kręcą, ale mniej niż te małe. Kiedy sobie zrobisz nowe koła?
Jak mnie będzie stać.
Piątotirowe. Zrób sobie piątotirowe. Są dosyć tanie.
Co? No, 3000 za jedno.
Dla mnie to jest tania, ze 2-3 bit. Jak on tu dojechał? Nigdy tu wróg nie zdąży mi dojechać na bitwie.
Dorozwaliłem gościa. Znowu drugiego?
Ale ty mi go ukradłeś tym razem.
Co ja robię?
Ale ty mi go ukradłeś.
Czekaj.
A on mi urwał jeden karabin snajperski. Rozwal go, rozwal go. Uważaj na snajpera.
Spalony. Urwał mi działo.
Celuję.
Tyle było.
Skończyły mu się pociski. Daj mi chwilę.
Trzy? Nie mam działa.
Wycofał się. Co?
Mam 3 zniszczonych i 0 działek.
Co teraz? Czekamy na niego?
Jadę kapować. Jak będziesz miał czas, to jedź za mną.
Naokoło. Ja go obserwuję, ale...
Ładnie.
On tam się czai za górką, uważaj.
Lecimy se z 4. Fuck. Wywaliłem się. Szajs. O.
No to po co zjechałeś?
Bo koła mi tak skręcają.
A wiesz, że ten snajper jest w pobliżu?
Wiem.
I go cała drużyna atakuje właśnie.
Chyba.
Zostało 5 z drugiego tym.
I wiem, gdzie są. Trzech jest w górkach.
Jest dwa.
Czterech jest przy tam, a tu był piąty. Był.
4.
Wiem, gdzie wszyscy są.
O.
A kwadraty i 5 i 7 byli ostatnio. Teraz jadą... Zobacz, widać ich na mapie.
Jadą do bazy naszej.
Ja tam ich widzę na mapie. Ty może nie masz receivera.
No nie mam.
No a ja ich widzę. Będzie widać za chwilę jednego. Lata. Wow, jak szybko zasuwa. 1% ma gość.
Nie mam broni.
Wykiluj go.
Nie mam plazmów.
A ja mam 3 snajperki, tak mało zdejmuję. Mobilizują się.
Ja mam fotel kierowcy na szarym pancerzu.
Zmobilizowali się.
Nie, że...
Jeden to jest nieszkodliwy. <gasps> Boże, frag! Nie wierzę, jeśli mi go zabiorą.
O nie. Rozwal go.
A skąd to widzisz?
Ledwo widzę jego nazwę.
No właśnie zginął już.
1% ma.
No już zginął. A drugi lata tutaj.
K podkreśnik B jest za górką. Za bazą.
On jest w ogóle gdzieś zawsze ukryty.
W moją stronę widzę przecież, że jest.
No niby jest, ale go nie widzę.
Ale ja go widziałem, jest za górką.
Myślisz, że na lodzie się poruszam prawidłowo?
Mhm.
Chodź, Piotrek.
No jak mam pojechać, jak jestem na dachu?
No gdzie on jest?
Dobra, skapujcie bazę szybko.
Nawet mi się nie podświetla jego nazwa. Ale radar go widzi. Ty wiesz?
Gdzie jest?
Ale radar go widzi.
No już zaraz będzie. Zaraz.
Właściwie stoję na nim, a go nie ma. Tak. Stoję na nim. Nie ma go.
Dobra. No cóż.
No cóż, czasami się błędy zdarzają.
Będę miał więcej CPU, bo wbiłem 23 poziom.
O, bardzo dużo będziesz miał.
O 11 około.
Ja mam połowę 32.
Tak. <laughs> Mam 666. Nie, no co to ma być?
Dobra. Ile ja mam kasy? Pewnie niewystarczająco.
Ale po tej obniżce dużo można kupić.
O, stać mnie!
5.
Mam radar jammer level 3.
Zamiast 3. Chyba Jamer.
Jammer, dobra. Ale mam trzeci poziom. On jest duży. Wiesz, powiększyli go. I wbija dosyć dużo tieru.
No to dobrze chyba, nie?
A w pewnej pozycji wygląda jak ostrzeżenie przeciwko promieniowaniu.
Dobra, zbieram teraz na działka.
A mi brakuje 9 skosów do zakończenia skosów. Na całym pojeździe. Ktoś się chwali, że ma czerwony.
Co?
Nic.
Co daje Uber Gwiazda? Boże. Na każdym tierze można to użyć. Dobra, przegrana, Peter. Masz się kampić ze mną w bazie.
Cheater? Ty, idealnie.
Kampisz się ze mną. Oznacz, nie z angielskiego jest napis, nazywa gość pojazd. Rail Cannon Destroyer.
Czyli rozwala rail kanony.
Nie.
<laughs> Wow.
Boże, prawie mi wywaliło. Te lagi są okropne czasami.
Zawsze przód mi.
Poczekaj, miałeś czekać w bazie.
Jedź za mną w lewo i się ciesz.
Ale wiesz co, Brek, nie idź do końca. Puść tego, nie powiem czego, naprzód.
Co to jest?
Blast Corpse.
Widzę właśnie, ale czym on jeździ?
Puść go, niech sobie zginie.
Ja przy jaskini stanę, a poczekam, aż on wywabi ich.
I poczekasz, aż ja przyjadę. Poczekaj, może ci latający. Muszę to pozostać na wierzchu, na pewno. Na chwilę, za chwilę do ciebie pojadę. Poczekaj tutaj. Czekaj. Jak będzie wróg, to mnie zawołaj.
Dobra.
Nie strzelaj, bo ci zauważę. Latających nie widzę. Nie ma. Sorry. Dobra, nikogo nie ma, przyjechał już.
Dobra.
Musiałeś to zrobić?
Ty mnie walnąłeś.
No ty mnie popychasz. Dobra, idziemy. Ja nie wiem, te lagi są dziwne.
Dwa paski do wymienienia z tyłu. Już jadę na pomarańczowy.
Ja mam ze 4. 3 duże i... Nie, 2 średnie, duży i mały.
Nie, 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 uciekaj, nie, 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 nie. A, nie trafiłem.
Latający. Ja go ledwo widzę z tej pozycji.
Trafiłem. Jeszcze trafiłem.
Pędzimy.
W 1%, nie no.
Pędzimy do bazy. Ja muszę uważać, bo się ślizgam czasami.
Do czyjej? No, ratujcie naszą bazę.
Nie, kampimy tutaj. W bazie się sobie poradzą.
My nie ratujemy, oni ratują.
Zostaw ich. Jak tu zaczną jechać, to ich rozwalisz.
Uważaj, snajper!
Widzę i czuję.
Gdzie on jest?
Żulawin, czy tam żulwarin. Na górce stoi.
Zniszczyłem snajpera.
Jest żulwarn. Właśnie ten mi uszkodził pancerz. Wow, następny.
Który?
Nie snajper.
Dobra, poradzę sobie z nim. Daj mi się przeładować.
Jeszcze wyżej?
Ty go w ogóle trafiasz?
Nie. Celuję, próbuję docelować w niego.
Tego... Co?
A, defeated. Nieładnie. Nie trafił.
Przecież tam nikogo nie było. Dlaczego ty strzelałeś?
Był.
Nie.
Miał 89%.
Nie było nikogo tam.
Chyba że uciekł.
Uciekł już, a ty strzelałeś na oślep.
No, lepiej strzelać na oślep niż nie strzelać.
1800? A zapłaciłem za naprawę 0.
Ale kiepsko.
Dobra, szybciej, muszę zarobić na działko.
Ale szybko gwiazdy wbija, nie?
Kto?
Znaczy te tech pointsy, no.
Strasznie szybko. A może coś zbadam.
No.
Piąty tier. O, plasma launchera sobie zbadałem. Miałem zbadać jeszcze koła. O. No i super. No, tamtym sadziło siódemkę, żebyśmy przegrali.
Ładnie. Ładnie. Czwóreczka z siódemeczką na pewno wygra. Zobaczymy.
Poczekaj.
Zobaczę, ilu zniszczy.
Mamy za niski level. Czekamy w bazie.
Nie. Jedziemy.
O, to ten sam Blast Corps. Jedźmy z nim.
Gdzie? Hmm? A, bo on jest scoutem, a my tylko jedziemy.
Tak.
A masz czwartotierowy samolot?
Tak.
To polataj trochę czwartą. O, masz znaczek zagrożenia tym.
No właśnie, widzisz jaki piękny?
Radioaktywność.
To jest poziom trzeci Jammera.
A radioaktywność to jest poziom trzeci Jamera?
Piątka jest brzydka. Nawet jedynka jest najładniejsza i dwójka. Dwójka jest najładniejsza, o, bo jest symetryczna.
Hmm? Nie, bo to jest wczytywanie po prostu, wiesz czego.
Nie, jest po prostu ładne. A to jest po prostu już... Zobaczysz, jak się zacznie kręcić.
Dobra, jest bardzo świecę, a ten... Gdzieś ty pojechał?
Za tobą.
A, zostawili naszą bazę pustą.
Bazę. Nie, są dwa nuby.
Pędzimy!
Jeden nub.
Będziemy, za chwilę zacznę...
Zero.
Nie kapuję, ale numer. Zostawili jeszcze naszą bazę, szybko. Może zdążymy. Dobra, wszystkich rozwalili. Pędzimy. Peters! Wróg z lewej.
No jadę. Gdzie? Nie strasz mnie.
Kampimy. Szybko! O, przestali! Szybko!
O! Dobra. Kapujemy, kapujemy.
A, może wrócą po nas. Szybko. Dawaj, gościu.
Jest. Co to ma być? Rezygnują z kapowania?
Albo są rozwalani. Dawaj, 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 skapujemy.
Nie, nikogo nie ma z naszych w bazie chyba. Sprawdź.
Jedzie jeden z naszych.
Tak, ale parę razy przez rezygnację stracili tyle pointów.
Kampimy się, uważamy na każdą drogę. Prawdopodobnie przy środek pojadą.
Au. Nie, nie.
Jakieś sugestie? Nie ruszajcie mnie.
Nie strzelać.
Latacze!
To ty strzelaj w lataczy.
No, już jednego prawie rozwaliłem. Zacznij się kręcić, bo oni będą nawalali do oporu. Nie trać damage'u, wyjedź za bazę.
Ani razu nie strzelili do mnie. No może raz mnie trafili.
Ale jeden raz mnie trafił.
A latacze ani razu. Bo nie ruszyłem się. 140, zarobiłem 229.
Mało zarobiłem.
Co tak kiepsko?
Potrzebuję jeszcze 7000.
Dobra, jeszcze lepiej. Może od razu może wrzucić mnie na dziesiątki.
Wiesz co? Chcę zostać modem. Potrzebuję kogoś, kto będzie trzymał te dzieciaki w ryzach.
Se wyklinają na czacie. Bez problemu.
Ale mam radar wyższego poziomu od ciebie. Dlatego jest potężniejszy, jak założyłeś. Gdzieś ty pojechał znowu?
Na lewo.
Boże, nie jeździ tam. Nie ma blasta. To Sawę tą puść pierwszą. Ty za co z tyłu ciebie jedzie.
Co?
H, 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 ty.
Chty?
Zobacz, taki gracz jest.
No wiem. Chty.
Co to ma być? Co to jest? Żółw?
Nie.
Co to jest? No nie popatrzysz nawet do tyłu.
Będę patrzył na niego.
To wygląda jak żółw trochę.
Nie, tylko ja robię oryginalnego tartu.
Turtle.
O, tulta.
Dobra, ogarnij się.
Może trafię kogoś?
Pojechali środkiem, ale bronią bazę. Ciii, po cichutku, skradamy się.
Tak, strzelamy na oślep. O tak!
No i zauważyli nas. Wszyscy są w bazie. Kilku pojechało na ten, ale oni...
Przyjechałem. Przyjechałem.
Ty wiesz co, oni się nauczyli na poprzedniej bitwie. Kapujesz? Dostajesz?
No dostaję i to jak?
Od kogo?
Od wszystkich!
Bo tam wszyscy są. Nie, nie warto.
10 jest.
Nie warto tutaj jechać nawet.
O. Ej, szybko wjeżdżaj, żeby skapować.
Nie przeżyję tego.
Wszyscy w bazie są.
A, latacz. Hej. Niszczysz mnie?
Zniszczy cię.
Kurczę, nie da się nawet skapować tego. To ja sobie poczekam. No nie.
Snajpi.
Jakim cudem? Nie zdjął mnie w fotel. Kurczę, czasami te przesadzone są oszustwa.
Co, wychodzimy?
No. A potrzebuję mnóstwo kasy. Mam 4000 z 9000 prawie. Nie, 10 000.
Wydałem o jeden więcej niż zarobiłem. Nie mogę jeździć na tak wysokich tierach, po prostu tracę forsę. To jak? Nikogo nie rozwalę, jeszcze mnie rozwalą. Do niczego.
Miałeś zrobić cały pancerz pomarańczowy.
No robię, ale tak zarabiam, że nic nie mogę dobić.
A ja ostatnio nie zmieniam pancerza.
Chyba przestanę z tobą jeździć, bo kradniesz mi kasę.
Nie kradnę. To wróg ci kradnie.
Nie, przez to, że ty jeździsz takimi wysokimi, ja tracę po prostu.
A, podoba ci się ten czołg, co nie? Skradamy się. Poinformuj, jak od razu zobaczysz latającego. Powiedziałem, skradamy się, dlaczego tam strzelasz?
Bo i tak nikogo tam nie ma.
Ja mam inne zdanie o tym.
No rozwal go.
Dobra, ogarnij się.
Masz go rozwalić. Czy tego chcesz, czy nie? Rozumiesz?
Miałem wrażenie, jakby ktoś od tyłu nam jechał.
To złe wrażenie.
Przeładuje się.
O, Blast Corps. Znamy go skądś. I mają darmowego... O, zabili go. Darmowy frag, Piotrek. O, fuck. Co ty tam masz? Latacza. Nie wiem, on strzelał karabinkami, za chwilę strzelił bazukami.
Noob.
Czuję błędy w tej grze.
<laughs> Jaki noob. Trafiłem na latacza, który nie umie latać.
Tak?
Kręci się w kółko.
Zniszczyłeś go już?
Nie.
Ale bardzo mocno oberwałem. Widać to po moim tyle. I po ilości działek.
Wiemy.
Zobacz, ilość działek najpierw, a teraz zobacz tyłek.
Uważaj, bo z prawej strony górka to jest gościu lata.
No, teraz mi to mówisz? Co?
What?
To już była przesada.
Kto to lata?
Niszczył mnie różowy, uważaj, różowy! Karabinkami. Zobacz, jakie on ma potężne karabiny.
Jak mogłem nie... Spoko, są błędy straszne.
Już nie masz, na trzech nie ma takiej szybkostrzelności. Tylko trzeba pyk, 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 pyk.
Ma dziesiątotierowy chyba.
Nie, na każdym tierze jest tak samo szybkostrzelność. Powinien strzelać pyk, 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 pyk.
Ale damage ma jaki? Dobra, wracamy.
Nadal mam 4000.
Nie ma tak. Wracamy z bitwy.
Potrzebuję 10 tysięcy.
No cóż. Twój problem. Tak to nigdy żadnego bloczku nie wymienia.
Piotrek. Wymienię sobie kółko. Które? Najpierw sterujące czy zwykłe?
Najpierw sterujące.
Ale co, kupować je sobie już?
Mhm.
Zaraz ci powiem, ile kosztuje.
Dużo pewnie.
Szósty tier kosztuje prawie 7000 za koło. Więc się ogarnij i zrób sobie wreszcie piątki. Bo później tylko na siódemki zmienisz.
Zaraz zobaczysz, jak fajnie światło zrobiłem.
Piotrek, powiedzieli ci coś?
No nie.
Piotrek.
Jeszcze tego brakowało.
Czego?
CPU. Jeszcze ile CPU ma światło?
Ile?
Uwaga. 25.
Powiedzieć coś ważnego?
No.
Nagrywam w tej chwili.
No i?
No i dziękuję widzom za oglądanie.
Jak to?
Jak mogłeś mi to zrobić?
Dziękuję wam. Jeśli chcecie więcej takich gameplay, chyba że wolicie jakieś pojazdy, to piszcie w komentarzach. Dawajcie lajki, subskrypcje. Wszystko to dla mnie jest bardzo ważne. Nie lubię takich, co przychodzą. Filmik jest fajny, ale nie nadam. I zostawiam bez lajków. Nienawidzę takich. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach.